Hejka widzowie, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale. I dzisiaj ogólnie będziemy sobie malować domek dla mojej nowej rodzinki. Ogólnie sorry, że tak wcześniej miałam głośno, ale no po prostu miałam za bardzo ten głosu i tak. Teraz najpierw sobie tutaj musimy stawić domek. Tylko ogólnie który? Czy ten hotel, czy może inny? A dobra, willę. Willa ma tylko dwa piętra niestety. No ale cóż, no, willa jest e, popularna moim zdaniem. Wchodzimy sobie do willi. Dobra, wchodzimy sobie, wchodzimy, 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 wchodzimy. Ogólnie tu jest domek cioci Ani. Więc będziemy mogli sobie go usunąć. Ogólnie już nie mam postaci. Ja już usunęłam postacie tamte. Cioci Ani rodzinkę też usunę, usunęłam. Będziemy mieli inną ciocię. Niestety trzeba usunąć ten domek. Ogólnie przecież ja usun... Przecież ja go wybudowałam. To nie powinno być tam meble. Dziwne, podejrzane trochę. Oczywiście nie umeblujemy sobie dzisiaj tego całego domku. No ale może już taki na przykład nadrys e, pokoju u góry sobie zrobimy. I coś tam już będziemy kombinować. Może jeszcze coś zmienić całkiem. Nie wiem jeszcze ogólnie jak to będzie wyglądać. Nie mam pojęcia. Widzowie, więc no dobra, już mamy tutaj całe, wszystko się nam już ładnie zresetowało. Mamy cały pusty domek. I tak, no tutaj najpierw chciałabym zrobić pokój dla moich córek. Na przykład takie. Tutaj może być. Dla moich córek. Już wam mówię, jak mają na imię, tylko poczekajcie chwileczkę. Dobra. Ej, dobra, no. Jakie podłogę tutaj mo- mogę dać? Jaka by mi tutaj ogólnie najbardziej pasowała? No dobra, no na razie chyba taką. Dobra, już wam ej, powiem za chwilkę, tylko sobie damy łóżeczka. Dobra, mówię już wam, jak mam na imię. E, to będą moje takie dwie malutkie córeczki. No takie nie takie, e, po prostu no takie jakieś e, pięcioletnie. Dobra, już wam mówię, jak mam na imię. Ala i Nela. Mam nadzieję, że wam się podobają imionka. No to tak, teraz znowu mam problem z łóżkiem. Nie wiem, jakie dać łóżko. A dobra, pierwsze to chyba będzie takie. Czy może takie zwykłe damy dwa łóżeczka? A sobie je ozdobimy krzesłem. Ej, wiecie, że może takie. To pokażę wam lifehack taki. Możecie sobie zrobić takie łóżeczko.
Takie też sobie możecie zrobić. Takie też sobie możecie zrobić. I jeszcze możecie sobie zrobić takie najlepsze, takie najlepsze. Możecie sobie zrobić jeszcze. Ej, gdzie to jest? Pufy tutaj były. Skasowali pufy. No czemu tej pufy tu nie ma? Szaleję. Uletoka zrobiła ten reset tego wszystkiego. I to mnie tak wkurzyło, że normalnie nerwy sobie tylko nasuję. Ej, ja jestem ślepa. Dobra, sorki za odgłosy w tle. I tak. E, tutaj mamy już e, taką... Ej, czemu ja to wyrzuciłam? Jeju! Dobra, chyba takie musimy dać, co? Dobra. Nie, no ja nie wiem, ja nie wiem, jak ja mam to zrobić. Ja nie wiem. Chyba że tutaj. Ale nie, no to będzie niefajnie. Niefajny pomysł. Już nieważne co ja bo chciałam tam zrobić. Dobra, powiem wam. Chciałam zrobić takie coś, że tutaj na przykład dla moich starszych dzieci. No ale już nie będę przemieniała, tego mi się nie chce po prostu. Takie lustro może tutaj. Cimkej, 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 cim, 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 cimkej, cimkiem, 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 cimkiem. Dobra, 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 widzowie, co my tutaj mamy robić? Jezus, jak mi się nie chce nagrywać dzisiaj odcinków. Jakoś zmęczona jestem dzisiaj tym nagrywaniem. No to może tutaj to. Nie no, dobra, widzowie, ja zaraz wrócę, bo ja nie wiem, co naprawdę tutaj wykombinować. Dobra, jakieś tutaj plakaty dałam. I tak, no na przykład coś damy tutaj do dziewczynom, żeby się tak mogły na przykład bawić w salon kosmetyczny. Tylko czemu mi ten plakat przeszkadza bardzo? Jezus, naprawdę nie mam siły do was. Znaczy, no nie do widzów, tylko nie mam siły do twórców Toki Boki, bo do widzów zawsze mam siłę. Nigdy się na nich nie denerwuję. Ale tak, jestem zła o to, że nie wychodzi mi nic i mi się nie chce tego meblować strasznie, ale muszę mieć nową rodzinkę, bo niedługo ferie i nie będę mogła z kim pojechać na ferie w to C po C.
Dobra. Bogini w nas buzuje ze wszystkich sił. Wiem, że ja teraz jakaś taka szalona jestem trochę. Ogólnie ostatnio był odcinek z kolegą. Mam nadzieję, że się spodobał. A jeśli wam, jeśli wy nie oglądaliście, to ja wam tam zaprędzam. Po tym filmiku proszę was bardzo serdecznie i zapraszam na tamten filmik, chyba że już no jest późno i rodzice wam już nie pozwolą oglądać to. Ja nie namawiam, ale jeśli macie, jeśli, ale jeśli możecie jeszcze coś oglądać, no to zapraszam was na ten filmik, jak chcecie oczywiście. Więc dobra. Chyba nie taki stolik, co? Nie, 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 taki nie będzie takiego tutaj stolika, tylko no może taki, ja już sama nie wiem. Bogini z nas buzuje ze wszystkich sił. Ty siostrę masz ten, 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 ble, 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 ble. Dobra. Bogini w nas buzuje. No czemu ja to śpiewam? Ta piosenka była wyprodukowana trzy czy cztery lata temu, a ja nadal jeszcze śpiewam ramię w ramię. Napiszcie, czy wy też tak macie. Dajcie mi znać, czy chcecie przygotowanie do ferii zimowych, bo ja mam ferie zimowe. Czajcie kiedy? czternastego lutego. Wiem. Bardzo, bardzo, bardzo późno. Chyba nawet ostatni. Nie, moje województwo, województwo ma chyba ostatnie. O, jak ładnie tutaj jest. Zobaczcie. Zobaczcie, jak mi się to podoba. Wiem, że ja tak mówię tutaj, jak ładnie, jak super, jak pięknie, a wam się może nie podobać. Ja tak kiedyś już mówiłam. Ja się tak domyślam, że ja mogę tak mówić, a wam się może nie podobać. I chciałam jedno powiedzieć. Hejterzy, wy się może trochę zastanówcie, co piszecie, dobra? A potem już piszcie do mnie, no jak ja bym wam na przykład napisała taki komentarz, to ciekawe, co by było. Czy by wam byłoby miło? No nie, mi też nie jest miło. Więc błagam was, jak mnie nie lubicie, to mnie musicie mnie oglądać. Zawsze tak mówię. Proszę was, nie hejtujcie mnie. Działo, działajmy wspólnie wszyscy. Ci, którzy mnie lubią, działajmy wspólnie. Mówię do tych wszystkich, którzy mnie lubią. Działajmy wspólnie. Tak, aby uzbierać własnymi siłami tyle, ileś tam, no, no dużo subów, bo na razie no to mało mam tych subskrybentów. Zobaczcie. Kokardeczkę tutaj dajemy.
Dobra. Tak. Ten odcinek już trwa dziesięć minut, e, dziewięć minut prawie, prawie dziesięć minut, a ja dopiero, a ja jeszcze prawie nic nie umeblowałam. No tak mało umeblowałam dopiero. Po chwili z nas buzuję ze wszystkich sił. Siostra ma ciemność, ciemność, to znajdzie cię, bądź pewna, że nie zgubisz się. Nie, moja miła, tańcz i nie żałuj żadnych chwil. Ramię w ramię popłyniemy razem, zmieniamy ten świat, wspierając się tak, bo żadna dama nie będzie tańczyć sama. Tyś już tyle masz i jest pośród nas, więc moja miła tańcz. La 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 la, więc moja miła tańcz. Ja zaśpiewam się jak na koncercie. A coś mi się dzieje z tą piosenką, naprawdę. Zobaczcie, ile świeczek tu mamy. Dobra, już nam się trzecie nie zmieści. Ja chciałam trochę przesadzić. Okej, ty siostra masz ciemność, ciemność, znajdzie cię. Bądź pewna, że nie zgubisz się. Moja miła, tańcz i nie żałuj żadnych chwil. Ramię w ramię. Ogólnie będzie e, część druga. I tak, no nie wiem za ile będzie, na pewno nie dzisiaj, jutro może. Nagramy odcineczek. No, jutro też, jutro będzie odcinek, ale nie wiem jeszcze o której. Więc będzie o tajemniczej godzinie. Dowiecie się już, dowiecie się wszystkiego już jutro. I dobra, no, no i chyba to tyle tutaj. Na razie we w pierwszej części. Ej, dobra, wyrzucam sobie tą lampę i daję tą perełkę. I tutaj jeszcze tą chciałam dać muszlę. O to bez, bez zamiast tego damy tutaj tą muszelkę, lampkę i to. Dobra.
Tak, tutaj jeszcze takie gwiazdeczki damy. Gwiazdeczki, gwiazdeczki. No i udało mi się umeblować tyle. Fatalny wynik, nie? Mam nadzieję, że ktoś mnie pocieszy miłym komentarzem, a nie hejtem. Dobra, wiecie co? Ja tutaj jeszcze takie, taką stronę, tak, takie tutaj jeszcze umebluję sobie tutaj troszeczkę jeszcze, tak troszeczkę, troszeczkę, troszeczkę. Bo mam mały procent w telefonie, więc zaraz będę kończyć odcinor. Zaraz będziemy kończyć odcinor. I tak, kredki tutaj damy. I chciałabym sobie zrobić jeszcze taki tutaj organizer. Taki tutaj mój tacebocy, taki własny robiony przez mnie. Mnie, oczywiście. Jak ktoś nie usłyszał, to mówiłam mnie. Zobaczcie, jak nam się ładnie kredeczki kładą. Takie usłuchane. No. Tutaj tak, kredeczki, długopisy, czy tam e, długopisy i ołówki. No w sumie to wiecie co? Długopisy i ołówki to tutaj będą. A tutaj będą kredeczki. A mazaki będą tutaj. A mazaki będą tutaj. E, Okej, i tak. No nie tutaj. Weź rzecz. Dobra, trudno. E, Okej. Widzowie. Więc to by było na tyle. Zostawiajcie łapki w górę. Ze subskrypcją. No i pa, widzimy się w part dwa. Pa, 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 packi. Nie zapominajcie o tym, że nie wolno hejtować mnie. Pa, pa. Pa, pa. Pa. Już tak naprawdę, pa, pa. Pa! Widzowie!